Wyobraź sobie, że Google to jest barman w bardzo głośnym klubie. Wchodzisz, mówisz coś półgębkiem, mówisz niewyraźnie, czasem jednym słowem, on ma w sekundę zgadnąć, czego chcesz. Kawę, drink bez lodu, może szklankę wody. Dokładnie to samo dzieje się, kiedy wpisujesz coś w wyszukiwarkę. Tylko zamiast barmana masz algorytm. I ten algorytm nie patrzy tylko na słowa, on próbuje zrozumieć Twoją intencję. W tym odcinku rozłożymy na czynniki pierwsze intencje wyszukiwania. Opowiem Ci, jakie są główne typy intencji, jak Google próbuje je odgadnąć, co możesz zrobić, żeby Twoje treści lepiej w to trafiały i jak całą tę zabawę zmienia A I oraz Google A I Overviews. Jeśli tworzysz content, prowadzisz firmę, ogarniasz S E O albo kampanię Google Ads, to ten materiał pomoże Ci przestać strzelać frazami na czuja i zacząć projektować treści pod to, czego ludzie naprawdę chcą. Zacznijmy od prostego pytania, czym w ogóle są intencje wyszukiwania? W najkrótszej wersji to jest główny powód, dla którego ktoś wpisuje zapytanie w wyszukiwarkę. Nie chodzi tylko o same słowa, które widzisz w okienku, chodzi o to, co ta osoba chce zrobić. Czy chce się czegoś może dowiedzieć, czy chce coś porównać przed zakupem, czy chce może wejść na konkretną stronę, albo finalnie jest już na etapie klikam, kupuj teraz. To jest trochę tak jak rozmowa w sklepie. Ktoś wchodzi i pyta: dzień dobry, czym jest telewizor O L E D? Tutaj mamy czystą informację. Ktoś mówi, jakie telewizory O L E D polecacie. To już jest porównanie, czyli intencja komercyjna. Ktoś trzeci może rzucić na przykład Media Expert dział R T V i tak naprawdę chce po prostu trafić do konkretnej marki czy konkretnej strony, czyli to jest y, czysta nawigacja. Osoba, która mówi ten model pięćdziesiąt pięć cali biorę, to już jest w trybie transakcji. Wyszukiwarka próbuje z tych krótkich, czasem bardzo dziwnych tekstów wyciągnąć dokładnie takie same wnioski. Teraz e, omówmy sobie, jak to w zasadzie ewoluowało. Kiedyś S E O wyglądało zupełnie inaczej. Piszesz artykuł tanie noclegi Kraków, wrzucasz tę frazę dwadzieścia kilka razy w tekst, dorzucasz parę linków, trochę technicznej optymalizacji i to po prostu działało. Dzisiaj robienie S E O w taki sposób zazwyczaj kończy się słabo, bo internet jest dużo bardziej zatłoczony, jest o wiele więcej informacji i użytkownik ma większe oczekiwania, a Google znacznie lepiej rozumie kontekst. Przez wiele lat wyszukiwarki uczyły się rozpoznawać język, synonim, tematykę i co najważniejsze w tym odcinku właśnie intencje użytkownika. Na podstawie Google'a ich system analizuje setki miliardów stron, a kiedy układają ranking, biorą pod uwagę między innymi słowa w zapytaniu, znaczenie, jakość strony, wiarygodność źródła, lokalizację użytkownika i również świeżość informacji. Do tego dochodzi to, że waga tych czynników, o których teraz wspomniałem, zmienia się w zależności od danego zapytania. Jeśli szukasz najnowszych informacji, świeżość jest kluczowa. Jeżeli szukasz poradnika, jak zmienić jasność monitora, Ważniejsze jest, czy artykuł naprawdę rozwiązuje Twój problem, niż to, czy został opublikowany wczoraj czy dzisiaj rano. W efekcie S E O coraz mniej przypomina wrzucanie słów kluczowych do tekstu, a coraz bardziej przypomina grę w szachy z Google. I finalnie wygrywa nie ten, kto ma najwięcej słów na stronie, tylko ten, kto lepiej rozumie zasady gry i myśli kilka ruchów do przodu. Do tego jeszcze dochodzi A I. Wraz z premierą A I Overviews Google dołożyło jeszcze jeden poziom interpretacji intencji. Przy wielu zapytaniach informacyjnych zamiast klasycznych dziesięciu niebieskich linków na górze pojawia się odpowiedź wygenerowana przez A I. Badania odnośnie intencji wpływu na A I Overviews właśnie pokazują, że to złożone zapytania informacyjne najczęściej dostają taką A I odpowiedź nad wynikami. Dla stron oznacza to ostrzejszą walkę nad widocznością. Jeżeli nie trafisz w intencję, to nawet nie wchodzisz do gry. No dobra, ale jak Google w praktyce rozumie intencje? Na prezentacjach wygląda to prosto, w rzeczywistości to lata pracy i testów. Google w swoim opisie działania wyszukiwarki podkreśla, że pierwszym krokiem jest próba zrozumienia, co Twoje zapytanie oznacza. Dopiero później Google ocenia strony. Żeby to zrobić, patrzy na kilka ważnych rzeczy. Po pierwsze, na same słowa kluczowe. Jeśli wpisujesz fotografia albo przepisy na makaron, to ich systemy już dawno nauczyły się, że ludzie przy takich zapytaniach najczęściej chcą albo zdjęcia, albo inspiracji, albo nawet konkretnych przepisów. Po drugie, patrzy również na język zapytania. Wyszukiwarka rozpoznaje, w jakim języku piszesz i domyślnie zwraca wyniki w tym samym języku. Radzi sobie z tym nie tylko z poprawną polszczyzną, ale też literówkami, fonetycznymi zapisami czy dziwnymi skrótami. Jeżeli napiszesz, jak zmienić jasność monitora, a Google i tak się domyśli, o co chodzi. Do tego lokalizacja. Jeśli wpisujesz pizza, nie musisz wpisywać na przykład konkretnej lokalizacji, gdzie chcesz tą pizzę wyszukać, bo wyszukiwarka i tak z automatu pokaże Ci lokalne wyniki, mapy i wizytówki. No i na koniec, aktualne wydarzenia. Jeśli coś się dzieje w aktualnym momencie, na przykład jakiś mecz, konferencja czy nawet wybory, i Twoje zapytanie jest z tym powiązane, to na górze zobaczysz newsy i najświeższe informacje. To wszystko jest spięte w system, który przez dużo lat uczył się, jak mapować zapytania na intencje. Google przyznało, że zbudowanie takiego wydajnego systemu do analizowania intencji zajęło im około pięciu lat. Dzięki temu wyszukiwarka potrafi znaleźć treści, które w ogóle nie zawierają użytych przez Ciebie słów, ale mimo to odpowiadają na to, o co Ci chodziło. Dla przykładu, Ty wpisujesz zmiana jasności monitora, a artykuł, który idealnie rozwiązuje problem, ma tytuł Jak dostosować jasność monitora krok po kroku. Słowo zmiana nawet tam nie musi się pojawiać, a intencja jest ta sama, więc system to rozumie. Przejdźmy sobie teraz do samych typów intencji. W większości materiałów S E O rozróżniamy cztery główne kategorie intencji: informacyjna, nawigacyjna, komercyjna i transakcyjna. Zacznijmy od pierwszej. Intencja informacyjna pojawia się wtedy, gdy użytkownik chce czegoś się dowiedzieć.
Bardzo często dosłownie zadaje pytanie wprost, wpisuje, czym jest S E O, jak skonfigurować reklamy, jak zmienić właśnie tą jasność monitora, czy dlaczego monitor O L E D jest lepszy od y, I P S. Na tym etapie nikt niczego nie kupuje, to jest etap nauki, pobierania i zbierania informacji, szukania rozwiązań. Właśnie przy takich zapytaniach najczęściej pojawiają się A I Overviews, bo Google próbuje podsumować internet i od razu podać Ci sensowną odpowiedź, a dopiero pod spodem pokazuje listę stron. Jeżeli tworzysz content edukacyjny, blogi, poradniki, to pewnie większość Twojego ruchu siedzi właśnie z tej intencji. Drugi typ to intencja nawigacyjna. Tutaj użytkownik dosłownie wie, dokąd chce dotrzeć, ale używa Google jako skrótu do konkretnej strony. Wpisuje na przykład bank logowanie, Facebook, YouTube, kalkulator V A T i liczy na to, że pierwszy wynik będzie tym, czego szuka. I właśnie taki użytkownik nie chce czytać poradnika o historii banku, tylko dostać od razu link do panelu logowania. Nie interesuje go artykuł o mediach społecznościowych, tylko wejście do konkretnej platformy. Dla biznesu jest to ważne z dwóch powodów. Po pierwsze, chcesz, żeby Twoja marka była dla użytkownika takim oczywistym celem całej podróży po internecie. Innymi słowy, żeby ludzie wpisywali w Google Twoją nazwę wtedy, kiedy chcą do Ciebie trafić. Po drugie, chcesz mieć kontrolę nad tym, co pojawia się przy Twoich zapytaniach, żeby użytkownik nie wpadł na fałszywą stronę, nie kliknął w scam albo reklamę konkurencji, która przedstawia się jako Twój brand. Trzecim typem jest intencja komercyjna. To jest ten etap, kiedy użytkownik już wie, że chce coś kupić, ale jeszcze szuka odpowiedzi na pytanie, co dokładnie. Wpisuje wtedy rzeczy w stylu ukulele dla początkujących, najlepsze karty graficzne dwa tysiące dwadzieścia pięć, jaki laptop do montażu wideo, C R M dla małej firmy, opinie. I taki użytkownik nie szuka definicji, tylko konkretnych porównań, rekomendacji. On już wie, czym jest y, dana platforma czy dana rzecz. Tutaj działają świetnie rankingi, porównania, zestawienia X kontra Y, teksty typu na co zwrócić uwagę przy wyborze. To jest ten moment, w którym może być ostatnim sensownym przystankiem przed jego zakupem i realnie mieć wpływ na to, gdzie ostatecznie trafią pieniądze. Czwarty typ to intencja transakcyjna. Tutaj już Twój użytkownik nie chce się uczyć czytać elaboratów i słuchać wykładów. Użytkownik wpisuje konkretnie iPhone, Nike czy zamów pizzę online, kurs S E O. Intencja tutaj jest jasna. On chce od razu kupić dany produkt, zarezerwować miejsce, zapisać się na przykład gdzieś, pobrać czy coś zamówić. Najlepiej działają wtedy bardzo konkretne strony, na przykład karty produktów, landing page, formularze zapisowe, czy oferty, które prowadzą go możliwie najkrótszą ścieżką do celu, czyli do zakupu. Jeżeli na taką intencję odpowiesz długim, bardzo filozoficznym artykułem, to użytkownik prawdopodobnie po kilku sekundach cofnie się do wyników i kliknie w kogoś, kto ma prosty przycisk kup teraz. Jeżeli znamy już, jakie są typy intencji, to teraz najciekawsze, czyli jak samodzielnie określić taką intencję dla konkretnego słowa kluczowego. I tutaj właśnie sama intuicja jest bardzo słaba, bo potrafi nas nieźle oszukać. Załóżmy, że wpisujesz w Google słowo blender, Na zdrowy rozsądek myślisz sobie, ok, pewnie wyskoczą blendery kuchenne do kupienia. Tymczasem na wielu rynkach, także w Polsce, Google bardzo mocno promuje program Blender do grafiki trzy D. Więc twoja prywatna intencja to chcę kupić mikser do koktajli, ale dominująca intencja w danych Google'a to chcę wejść na stronę konkretnego programu. Dlatego pierwszym krokiem, który jest bardzo banalny, ale kluczowy, bierzesz frazę, wpisujesz ją w Google i patrzysz, co faktycznie się wyświetla. Nie skupiasz się tylko na reklamach, tylko przeglądasz pierwszą stronę organiczną z wyników. I tutaj zwracasz uwagę, czy widać produkty, czy są mapy, czy Google promuje wideo, czy pojawia się sekcja pytań-odpowiedzi i czy nad tym wszystkim widzisz A I Overview. Są to dane o tym, jak algorytm rozumie dominującą intencję dla tej frazy. Drugi krok to zmiana perspektywy w samych wynikach. Jeśli dla Blender przełączysz się na przykład na zakupy albo produkty, nagle zobaczysz listę tego, co przed chwilą myślałeś, czyli sprzęt A G D. Czyli w klasycznych wynikach Google bardziej skłania się ku stronę programu trzy D, a w zakupach dostajesz już wyraźne sygnały, ok, to jest fraza transakcyjna. Mamy więc typowy przykład mieszanej intencji, gdzie użytkownicy ciągną wyniki w bardzo różne strony. Trzeci krok to narzędzia, które są dostępne. Ja sam na przykład sprawdzam na początku bezpośrednio frazę w Google i patrzę na to, jak wyglądają wyniki. Potem wchodzę na przykład w moim przypadku na Ubersuggest i teraz widzicie na ekranie, jak to wygląda i tam weryfikuję, jaką intencję przypisuje narzędzie. Ubersuggest bardzo fajnie akurat pokazuje, czy dana fraza jest bardziej informacyjna, komercyjna, nawigacyjna albo transakcyjna i dorzuca do tego podobne zapytania. Na zdjęciu zobaczysz przy Blenderze jasną informację, że jest to według narzędzia intencja nawigacyjna, a dodatkowa może iść w stronę informacyjnej albo komercyjnej w zależności od języka i rynku. Na koniec patrzę, czy w innym języku ta intencja wygląda inaczej. W angielskim słowo Blender jest praktycznie czysto nawigacyjne w kontekście programu trzy D. W języku polskim mamy już miks znaczeń. To jest ważne, jeśli działasz jednocześnie na kilku rynkach, bo to, jak ludzie szukają, potrafi się drastycznie zmienić. Skoro wiemy już, czym jest intencja, znamy różne typy, wiemy, jak to rozpoznawać, teraz przegadamy sobie, co z tym zrobić na stronie. Zacznij od samych elementów treści. Zawsze, kiedy planujesz nowy tekst pod S E O, odpal Google, wpisz frazę i po prostu przejrzyj, co dominuje w wynikach. Jeżeli widzisz tam bardzo dużo zdjęć, grafów, karuzeli, obrazów, to jest jasny sygnał, że warto zadbać o porządne grafiki, opisy pod zdjęciami i struktury danych. Jeśli pojawiają się rozbudowane sekcje pytań-odpowiedzi, to na Twojej stronie też powinny znaleźć się logiczne pytania i odpowiedzi. Najlepiej oznaczone odpowiednim schema. Jeśli w topowych wynikach Google pokazują się głównie filmiki z YouTube albo są po prostu promowane gdzieś trochę niżej, warto rozważyć zamiast kolejnego artykułu nagrać wideo, bo użytkownicy po prostu wolą taką formę odpowiedzi.
I to nie jest kopiowanie konkurencji, no chyba że kopiujesz jeden do jeden tekst, który się tam znajduje, tylko czytanie sygnałów samych wyników wyszukiwania. Czyli z tego, co Google uważa za najlepszą formę odpowiedzi przy danej intencji. Drugą rzeczą jest tytuł strony. Tytuł jest pierwszym komunikatem wysłanym do użytkownika i do Google. Załóżmy, że Twoja fraza to jaka karta graficzna jest najlepsza. Kiedy wejdziesz w wyniki, zobaczysz, że większość stron używa bardzo podobnych schematów. W tytułach pojawiają się słowa ranking, najlepsze, polecane. Bardzo często do tego dochodzi aktualny rok, a czasem jeszcze dopisek typu do gier, do montażu, co jest bardzo sprecyzowane. Użytkownik na tym etapie chce zobaczyć właśnie ranking, aktualne listy i konkretny kontekst użycia, a nie ogólną teorię o kartach graficznych, jak one są zbudowane. Więc jeśli na przykład Twoim tytułem jest kilka refleksji autora na temat y, kart graficznych, to formalnie optymalizujesz się pod frazę, ale kompletnie przegrywasz walkę o kliknięcia, bo to nie odpowiada na to, czego ludzie się spodziewają. Dlatego warto właśnie dopasować tytuł do intencji i jasno sygnalizować, czy to będzie ranking, poradnik, porównanie, czy recenzja. Trzeci element to forma wyboru treści. Topowe strony dla danej frazy bardzo rzadko są przypadkiem. Jeśli wpisujesz coś, co brzmi jak problem do rozwiązania, bardzo często zobaczysz poradniki krok po kroku. Jeśli zapytanie sugeruje porównanie produktów, to w wynikach dominują artykuły typu X kontra właśnie Y. Jeśli fraza brzmi jak który z nich jest najlepszy, to masz listę dziesięciu najlepszych prezentów, siedem najlepszych laptopów do pracy zdalnej i tak dalej. Przy recenzjach produktów naturalnie pojawiają się teksty typu recenzja głośnika X albo moje doświadczenia po pół roku użytkowania. Twój cel jest prosty. Najpierw dopasować się do formatu, który użytkownik realnie oczekuje i chce po prostu przeczytać, czyli po prostu dostosowanie do intencji, a dopiero potem się wyróżniać głębią, jakością, grafiką, case'ami. I tutaj jeszcze wchodzi trochę inny temat E E A T. W wytycznych Google'a dla oceniających jakość stron jest mocno zaznaczone, że liczy się nie tylko sam content, ale też kto go tworzy, jakie ma doświadczenie, czy stoi za nim realna marka i rzetelne źródła. Nawet jeśli idealnie trafiasz w intencję, ale treść będzie sucha, anonimowa, kompletnie oderwana od jakiegokolwiek realnego doświadczenia, to w długim terminie możesz przegrać z kimś, kto pokazuje autora z imienia, opisuje własne case'y, czy linkuje nawet sensowne badania, jeśli jest to wymagane. Wracamy na chwilę do A I i A I Overviews. Mo- możesz myśleć o tym, jakby nasz barman z początku odcinka, o którym mówiłem, założył słuchawki z modelem językowym i zaczął cię nie tylko rozumieć, ale jeszcze streszczać to, co mówią inni klienci. A I Overviews robi dokładnie to samo. Agreguje odpowiedzi z wielu źródeł i próbuje od razu odpowiedzieć na bardzo złożone pytanie informacyjne. Badania pokazują, że A I Overviews najczęściej pojawiają się przy pytaniach złożonych i zapytaniach informacyjnych. Dużo rzadziej przy często transakcyjnych. Do tego strony, które dobrze trafiają w intencje i mają solidnie zbudowane E A T, częściej pojawiają się jako cytowane źródła w tych A I odpowiedziach. Dla Ciebie oznacza to kilka rzeczy. Po pierwsze, nie możesz traktować treści informacyjnych jako mało sprzedażowe dodatki do bloga. To jest teraz miejsce, gdzie A I może Cię albo całkowicie pominąć, albo wręcz przeciwnie, wyciągnąć jako źródło swojego podsumowania. Po drugie, jeśli budujesz content tylko pod produkty i transakcje, to prawdopodobnie tracisz widoczność w momencie, kiedy użytkownik dopiero zaczyna ścieżkę swoją decyzyjną, a A I tę ścieżkę przyspiesza. Po trzecie, musisz się liczyć z tym, że część kliknięć po prostu zniknie w A I Overviews, więc jeszcze bardziej opłaca się być lepiej dopasowanym odpowiedzią do intencji i wiarygodnym źródłem. Na sam koniec zamknijmy to w prosty sposób myślenia, który możesz wdrożyć u siebie. Za każdym razem, gdy planujesz nową treść pod S E O, najpierw zadaj sobie pytanie, jaka jest dominująca intencja tego słowa. Jeśli to intencja informacyjna, twoim celem jest edukacja i zbudowanie zaufania. Jeśli zaś nawigacyjna, chcesz, żeby twoja marka była dla kogoś oczywistym celem podróży. Jeśli komercyjna, pomagasz porównać opcje i podjąć decyzję. Jeśli na sam koniec transakcyjna, maksymalnie chcesz uprościć drogę do zakupu. Potem spójrz sam na wyniki wyszukiwania i zobacz, co tam dominuje. Sprawdź, jakie formaty treści Google pokazuje najchętniej, czy nad twoimi wynikami jest A I Overview, jak wyglądają tytuły, czy pojawiają się elementy dodatkowe jak sekcja pytań odpowiedzi, produkty, wideo czy mapy. I na końcu zadaj sobie jedno proste pytanie, czy mogę zrobić lepiej niż to, co już tam jest. Co Ty możesz dodać właśnie ze swojego doświadczenia, jakie case'y dorzucić, jak uprościć strukturę, jakie źródła przywołać, żeby użytkownik po prostu miał poczucie, że to jest najlepsza odpowiedź, jaką przeczytał. To w zasadzie jest taki konkurs, kto lepiej zrozumie intencje użytkownika i przy tym odpowie na nie konkretnie i zrobi to w sposób, który będzie dla nich wiarygodny, tak samo dla algorytmów. Na sam koniec możesz zastanowić się w sumie na chwilę, która z tych intencji jest u Ciebie najbardziej zaniedbana. Jeżeli informacyjna, bo nie masz czasu na pożądane treści edukacyjne, komercyjna, bo na stronie nie ma rankingów i porównań, tylko ogólne opisy, a może transakcyjna, bo Twoje strony ofertowe nadal wyglądają jak z broszury dwa tysiące dziesiątego roku. Jeśli chcesz, wrzuć w komentarzu swoją frazę kluczową i napisz, jaką intencję według Ciebie ma użytkownik. Możemy to razem przeanalizować w jednym z kolejnych materiałów. A jeśli budujesz strategię S E O bardziej pod A I czy nowe wyniki wyszukiwania, to zasubskrybuj ten kanał, bo będę jeszcze rozkładał na czynniki pierwsze A I Overviews, nowe wyszukiwarki i to, jak łączyć takie dane z innymi narzędziami.